Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj mamy prezentację zegarka. Nie będzie to żadna recenzja, prezentacja, bo już tak naprawdę wszystko o, o tych zegarkach, amfibiach, co mogłem powiedzieć, to już praktycznie powiedziałem. Jest to model siedemset dziesięć sześćset piętnaście, czyli przez wielu uważana za jedną z najciekawszych, najładniejszych tarcz, jakie można po prostu sobie sprawić do amfibii. Czy tak rzeczywiście jest? Ciężko powiedzieć. Każdy ma jakiś tam swój gust i, i swoje preferencje. Natomiast ta tarcza wygląda naprawdę ładnie i jest to taki, pasuje jako taki zegarek letni, można powiedzieć. Fajny motyw, łódka po prostu dosyć ciekawie to wygląda. Oczywiście wszystko znajduje się tutaj w tej pierwszej ministerskiej kopercie siedemset dziesięć. Dodam tylko, że wszystkie podzespoły do tej siedemset dziesięć, czyli na przykład koronka czy bezel przez firmę Amfibia, są kompatybilne z kopertą czterysta dwadzieścia, czyli z tą najmniejszą, jaka, jaka występuje wśród amfibii. To jest ten nowy wypust, tak jak widzicie, koronka jest o wiele większa i jest taka tutaj ostro pościnana, więc jest zrobiona w całości z, ze stali nierdzewnej. To samo tutaj tyczy się tego bezela. Ten bezel ja już ściągałem, piłowałem go delikatnie, żeby sprawdzić, czy on rzeczywiście nie jest jakimś chromowanym brązem i, i, i wyszło jednak, że to jest stal. Można odróżnić te stalowe bezele od tych chromowanych tym, że te liczby tutaj, widzicie te cyfry, one są takie jakby grubsze, są bardziej, są mocniej nabite, jakby są grubsze. Więc to jest taki jakby wyznacznik tego, czy, czy, czy zegarek pochodzi ze starej produkcji, jest to jakiś leżak magazynowy, czy jest jednak już z tej nowszej. Akurat zamówiłem sobie ten model, ponieważ potrzebowałem te czarne wskazówki, tak naprawdę nie chciałem ich dokupować osobno. Chcę zrobić mały, małą, małą zamianę i chcę tutaj wsadzić zero pięćdziesiąt dziewięć tą tarczę z, ze srebrnymi wskazówkami. Będzie o wiele lepiej się ją komponować. Tutaj z tej bransolety, jak widzicie, to jest ta zwykła szachownica prosta. Uważam, że ta bransoleta jest taką najmniej porywającą bransoletą wśród amfibii i jeżeli kupujecie ten zegarek na Meranom, to właśnie to w tej chwili dostaniecie. Na zdjęciach z tego sklepu jest inna zupełnie bransoleta, tutaj z taką maskownicą. Ona te, to też jest taka jakby szachownica, ale te środkowe ogniwa ma ciutkę mniejsze i ona się delikatnie schodzi. Natomiast tak jak widzicie, mnie został przysłany tutaj ten chyba najnowszy wypust, którego zdjęcia tak naprawdę nie ma na ich stronie. Dekielek w tym zegarku to jest ten zwykły informacyjny dekielek, bez żadnych rysunków, bez żadnych bajerów.
Co tutaj jeszcze dziwnego znalazłem? Zobaczcie, jak jest osadzona tutaj koronka. Jest jakby przesunięte, cały ten port koronki przesunięty jest do góry zegarka i z tej strony jest większa szczelina niż z tej drugiej. I to jest jedyne takie jakby, można powiedzieć, uchybienie, jeżeli chodzi o, o ten zegarek, o tą kopertę. Nie wiem, czy, czy wszystkie siedemset dziesiątki tak mają, czy, czy tylko ta. Zamówiłem sobie już od innego sprzedawcy troszkę inną amfibię z, też w tej kopercie siedemset dziesięć, także na pewno je porównam, czy po prostu dostałem taki zegarek klasy B, czy, czy, czy po prostu one tak mają. I to, żeby Wam jeszcze potwierdzić, że to jest zegarek zakupiony z Meranom, tutaj oczywiście Meranom tylko i wyłącznie wysyła yy, tutaj ten paszporcik drukowany na tym papierze kredowym nabitym z Meranom, a tutaj jest ten firmowy. Oczywiście tutaj też jest Meranom nabite. Także i tutaj macie model siedemset dziesięć sześćset piętnaście. Jest to model tego zegarka. No, tutaj jest data produkcji, więc jest to dosyć świeży wypust. Jeżeli oczywiście ten papierek jest adekwatny do, do produktu. Pudełeczko standardowe, nie ma co otwierać, nie jest połamane. Pan Dimitr bardzo dobrze zabezpiecza po prostu swoje przesyłki i możemy być pewni, że dostaniemy wszystko tak, jak powinno być. Zegarek po wyciągnięciu z przesyłki nie chodził, nie działał. Mimo tego, że go nakręcałem, już miałem taką, taką chwilę czarne myśli, że jednak będę musiał zanieść ten zegarek do zegarmistrza. Jednak po krótkiej zabawie po prostu w ustawianie godziny, parę razy gdzieś go tam pokręciłem i, i coś tam w nim zaskoczyło i nagle sekundnik odżył, zaczął sobie śmigać, więc, więc zegarek chodzi i jestem zadowolony. Na pewno ten zegarek będzie modowany, tą bransoletę będę niedługo ściągał, montował tutaj coś, co mi przyjdzie niedługo z Allegro, przepraszam, z eBaya, więc na pewno pojawi się materiał o tym zegarku, jak jego dalsze losy wyglądają. Natomiast chciałem Wam jeszcze dzisiaj pokazać zegarki, które już zmodowałem do tej pory. To jest moja, to jest moja pierwsza amfibia, czyli zero sześćdziesiąt zero zero siedem. Także jak widzicie, troszkę to inaczej wygląda niż, niż do tej pory wyglądało. Tutaj jest też koronka wsadzona, ta zmodowana, więc tak się ten zegarek prezentuje. I tutaj zaskoczenie, ponieważ ten zegarek recenzowałem ostatnio i po szkiełkowaniu tej koperty całej okazało się, że pomimo tego, że Meranom zapewniał, że to jest nowy wypust, ten bezel w tym zegarku jest z brązu tak naprawdę. Z brązu i dobrze, że nie piaskowałem tego, tylko szkiełkowałem. To się różni tym, że po prostu to czyściwo, które jest pod, dużą, pod dużym ciśnieniem wypuszczane z dyszy, jest troszkę drobniejszy od piachu. Piach jest jakby troszkę grubszy i tam też wykorzystywane są o wiele wyższe ciśnienia. I, i, i człowiek, który mi to szkiełkował, powiedział, że gdybyśmy przepuścili po prostu to przez piaskowanie, to z tego brązu by nic nie zostało. Więc jeżeli macie zegarki, myślicie o tym, żeby je spiaskować, to, to, to się upewnijcie, czy rzeczywiście wszystkie elementy tego zegarka są ze stali, ze stali nierdzewnej tak naprawdę. I raczej to szkiełkujcie na jakimś tam mniejszym ciśnieniu, delikatnie niż, niż piaskujcie, bo zniszczycie po prostu zegarek. Więc tak to tak wygląda ten zegarek. Oczywiście napisałem już w tej sprawie do, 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 do Meranom. Pan Dimitr postanowił wysłać mi ze stali nierdzewnej po prostu nowy bezel tego typu. Więc to dosyć dobrze się tutaj fajnie zachował. No i to na chwilę obecną tyle. Tak wygląda mój nowy za, za, nabytek oraz <laughs> starsze dwa po zmodowaniu. Tutaj jeszcze, jak widzicie, zastosowałem radę jednego z moich subskrybentów i zastosowałem podkład modelarski do wypełnienia po prostu tutaj tego, tego bezela i na to położyłem farbę luminescencyjną. Nie wiem, czy to będzie widać. Farba luminescencyjna jest koloru niebieskiego, także jest to, jest to tak w ten sposób widzialne. Jak będzie, zajdzie taka potrzeba, to na pewno jeszcze raz pokażę Wam dokładnie, jak te zegarki wyglądają. Dzisiaj po prostu taki szybki, krótki materiał. Zapraszam do oglądania pozostałych materiałów i dziękuję za poświęcony czas na obejrzenie tego materiału. Pozdrawiam, do zobaczenia, do usłyszenia, hej.